Witam Was, kochane i kochani, bardzo, bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam Was na makijaż, który będę wykonywać kosmetykami, które w ciągu ostatnich kilku miesięcy pojawiały się w moich um, ulubieńcach. Dzisiaj czeka mnie bardzo um, taki intensywny, długi, ciężki, e, ale przede wszystkim właśnie długi dzień. E, dlatego dzisiaj stawiam na makijaż, który jest trwały, na produkty, które są trwałe, które zapewnią mi może nie idealny wygląd makijażu przez cały dzień, bo chyba musiałabym po prostu tynk dodać do podkładu, żeby to się wszystko przez cały dzień idealnie trzymało, ale chcę Wam pokazać, że naprawdę są produkty, które um, sprawią, że nasza twarz może um, wyglądać bardzo dobrze przez cały dzień, makijaż nie będzie się ważył, nie będzie spływał, będzie bardzo długotrwały. Jeżeli jakiś z tych produktów um, właśnie szukacie tak, do takich zadań specjalnych, to, to te wszystkie produkty, które dzisiaj będę używać, zdecydowanie mogę Wam polecić. Zresztą oczywiste jest to, bo um, w ciągu ostatnich kilku miesięcy o tych moich ulubieńcach mówię, e, więc co, przejdźmy do czynu. Nie chciałabym, um, żebyście pomyślały, że tak wygląda mój codzienny makijaż, bo tak trwały makijaż na co dzień no oczywiście nie jest mi potrzebny. Jest to taki makijaż właśnie jak mam długi dzień, jak mnie nie ma od rana do wieczora, wtedy taki makijaż stosuję. Jeżeli jesteście zainteresowane, jak wygląda mój codzienny makijaż w ostatnich dniach, um, dlatego że jest to makijaż taki delikatny, niby zwykły, ale jednak z pazurem, więc jeżeli jesteście zainteresowane, to kilka dni temu napisałam post na ten temat ze zdjęciami oczywiście, więc zerknijcie sobie na bloga, jeżeli to Was interesuje. No i co, zaczynamy. Twarz już mam nakremowaną, wszystko się zdążyło wchłonąć. Czas operacyjny to godzina szósta pięćdziesiąt osiem. Zaczynamy makijaż. Zacznę oczywiście od podkładu, od podkładu długotrwałego, wiadomo jakiego podkładu tutaj użyję, mojego ulubieńca z ostatnich miesięcy, czyli MAC Pro Longwear S P F dziesięć Foundation. Mój jest w odcieniu N C piętnaście. Całe szczęście, że dzisiaj nagrywam dla Was ten test, dlatego że e, ja tak tego podkładu często używam, tak często maluję nim inne osoby, tak często daję próbki jakimś koleżankom czy, czy, czy w ogóle dziewczynom, które są zainteresowane tym podkładem, że tego podkładu zaraz nie będzie. Także co, wyciskam jedną pompkę. E, on mi się podoba, dlatego że e, jakby mało za jednym razem się wyciska, więc jeżeli dużo Wam to częściej niepotrzebne, to też to jest ułatwienie. Będę nakładać podkład na początku palcami, później będę tylko wklepywać gąbeczką, żeby ewentualny nadmiar podkładu zebrać i po prostu, żeby ta cera wyglądała dobrze, ale nie żeby nie wyglądała ciężko. Mam dzisiaj spięte włosy, to co mi tutaj odstaje, ten busz na głowie w ogóle, <laughs> którego nie da się ogarnąć, to jest to, gdzie w zeszłym roku miałam puste placki, łyse placki, jak, mia-, jak łysiałam, więc z tym się chyba nie da nic zrobić. Także co, nakładam? Zaczynam od policzków, dlatego że tutaj po prostu mam największe zaczerwienienia zawsze. Podkład jest, jak widzicie, mniej więcej o pół tonu za ciemny do mojej, do mojej skóry twarzy, może nawet bym powiedziała, że o ton. Natomiast ja cery no, nie opalam, dlatego u mnie zawsze jest różnica między twarzą a resztą ciała. Natomiast pamiętajcie, że zawsze chodzi o to, aby podkład nie odcinał się od szyi i nie odcinał się od reszty ciała.
Bo generalnie jak chodzicie na co dzień, to nikogo nie interesuje, jaki macie kolor twarzy, tylko czy po prostu to wszystko ze sobą współgra. Ok, pędzę umyć rączki i zaraz do Was. Ok, jestem z powrotem. E, przyszłam Wam jeszcze... E, przyszłam. Przyszłam. Przyszłam i usiadłam i już jestem. W każdym razie chcę Wam jeszcze pokazać e, chusteczki, które czasami używam właśnie do, czy to do zmywania podkładu ym, z twarzy, czy z ręki. E, I ostatnio Wam pokazywałam chusteczki z Biedronki. Niestety zawsze tak jest, że jak ktoś się ucieszy i poleci jakiś produkt e, na YouTube, to później go nigdzie nie ma. U mnie w Biedronce niestety chwilowo ich nie ma, więc w Rossmannie kupiłam takie chusteczki Synergen. E, to są chusteczki oczyszczające do wszystkich e, typów cery, są dosyć fajne, e, dosyć mocno nawilżone, więc jeżeli jakieś takich szukacie, a tych z Biedry chwilowo u Was niestety również nie ma dostępnych, e, to te mogę polecić. Nałożę jeszcze um, balsam do ust. Um, jest to właściwie masełko um, Nuxe Rêve de Miel, które dostałam na urodziny. Powiem Wam, że na pewno pojawi się recenzja. Y, jeszcze nie mogę się zdecydować, czy ja go lubię, y, czy jest fajny, ale jednak go nie lubię. Y, wiem, że dość to jest zagmatwane, y, ale po prostu jest to produkt co najmniej dziwny i te z Was, które pisały, że ten produkt jest dziwny, jak najbardziej mają rację. Dobra, przejdźmy teraz do korektora, który będę nakładać pod oczy, na powieki, żeby spełniał również funkcję bazy, jak i tutaj na, na drobne zmiany. Tutaj mam dwie małe blizny, chociaż goją się całkiem nie najgorzej, więc mam nadzieję, że kiedyś jeszcze znikną. Jest to korektor Collection Lasting Perfection. Ja mam w odcieniu jeden Fair i nakładam go oczywiście pod oczy. Ja, wiecie, pod oczami korektora sobie nie żałuję, bo jestem wiecznie zmęczona. Ostatnio w ogóle nie mogę spać, po prostu jest fajnie. Nakładam go także na górną powiekę, tutaj delikatnie na nos, na jakieś tam małe pipki. I tak jak mówię, tutaj na takie dwie blizny, które sobie sama zrobiłam, bo wsadziłam sobie paznokcia w nocy w, w twarz, także ja nie komentuję, co mi się śni. Jak już nie mogę spać, to a jak już śpię, to nawet nie wiem, co mi się śni. Lepiej w ogóle wolę nie martwić się. I w ogóle o tym wolę nie myśleć. W każdym razie korektor trzeba dość szybko rozcierać. On zasycha dużo, dużo szybciej niż podkład, więc szybko trzeba z nim pracować. Jak będziecie się za długo zastanawiać i za wolno rozcierać, to niestety może Wam wysnąć w formie placków, ale też oczywiście możecie nakładać go partiami, najpierw na oczy, a później na jakieś tam niedoskonałości i to też na pewno zda egzamin. I jeszcze raz nadmiar zbieram gąbeczką i wszystko utrwalam, bo też nadmiar korektora pod oczami no, nie wygląda dobrze i pamiętajcie, że ten korektor też jest dosyć ciężki, więc krem pod oczy pod ten korektor obowiązkowo. Makijaż właśnie wokół oczu utrwalam pudrem Affinitone od Maybelline w odcieniu zero dziewięć Opal Rose i moim oczywiście ukochanym od chyba już trzech czy czterech lat pudrem, pędzlem do pudru um, Hakuro H pięćdziesiąt cztery. Nakładam, nadmiar strzepuję i tylko po prostu delikatnie, nie, bardzo niewielką ilością utrwalam korektor pod oczami. A na całą twarz za bardzo nie lubię kilka razy dziennie. Do poprawek ten puder jest super, natomiast nie lubię utrwalać nim podkładu takiego średnio kryjącego czy długotrwałego. Po prostu nie chcę, żeby to mi się zważyło na buzi. Natomiast do poprawek ten puder jak najbardziej e, u, u, bardzo lubię używać, zresztą widzicie, że ma denko, więc odkrycia nie ma. Ale e, po raz już, może nie ostatni, ale raczej przedostatni pokazuję Wam puder z Essence All About Matte Fixing Loose Powder. Puder transparentny, nie wiem, czy Wy to zobaczycie, a to jest praktycznie po prostu pusty, tylko na samym dnie zostało mi tam po prostu kilka, nie wiem, okruszków. Cicho, cicho, bo nie chcę wyjść. He, super. O dobra, poleciało coś. Normalnie jak śnieg! I teraz nabieram ten puder, strzepuję nadmiar i po prostu um, omiatam nim buzię. Daję to do bardzo dobry mat, naprawdę podkład bardzo dobrze się wtedy trzyma, a nie jest ten efekt zbyt ciężki. Ja nie lubię, nawet jeżeli to jest taki makijaż, do, wiecie, do zadań specjalnych, to ja nie lubię, żeby aż tynk spadał z twarzy. A też taki, zobaczcie to. <laughs> Normalnie jak śnieg w zimie, szok. Wrzesień, trzeci dzień września dzisiaj, czwarty, trzeci? Trzeci, ale Wy będziecie oglądać szóstego, także się nie przejmujcie, a mamy śnieg. E, utrwalam makijaż tym pudrem. Ok, strzepuję nadmiar. I e, mój super nos, jeszcze tutaj delikatnie, żeby nic się nad nim, żadnego nadmiaru nie zebrało. E, I tak, przechodzimy do makijażu brwi. Brwi będę wypełniać takim zwykłym skośnym pędzelkiem. Jest to teoretycznie trzysta siedemnaście do wing liner, czyli do, do, do malowania kreski na powiece. Natomiast no, ja robię tak, jak mi wygodniej. Biorę niewielką, niewielką ilość. Brwi zazwyczaj wypełniam dosyć mocno, bo tak mi się podoba. Czasami też słabiej, ale tak Wam powiem, że jak mam ochotę, tak wypełniam spokojnie tym produktem. Możecie wypełnić sobie brwi bardzo mocno, a możecie też je dosłownie tylko musnąć. Ja zaczynam oczywiście od podkreślania dolnej linii brwi. I teraz delikatnie wypełniam całą brew. E, najmniej oczywiście produktu nakładam tutaj na sam e, początek brwi, bo ten początek to, to nigdy nie może wyglądać tak bardzo, bardzo e, intensywnie. Tutaj jak widzicie mam dziurkę, więc tutaj jeszcze troszkę muszę zamalować. Ale generalnie taka wersja nie zadowala. No brwi idealne to może nie są, ale ym, bądźmy szczerzy, raczej <laughs> nikt oprócz Asi Maxineczki idealnych brwi nie ma, więc nie ma się co oszukiwać, <laughs> tylko musimy pracować z tym, co mamy. E, biorę ponownie żel, a raczej szczoteczkę, bo tego żelu to tam co kot napłakał tyle. E, I zbieram nadmiar e, tego produktu z rzęs, z rzęs? Nie, z brwi raczej. Ja myślę, że to są raczej brwi. E, I e, przeczesuję To aż do takiego momentu, że będę zadowolona. Teraz patrzę, co tam mi się nie podoba i ewentualnie, i ewentualne gafy po prostu yy, staram się usuwać patyczkiem. Dobra, myślę, że jest ok. Um, przejdźmy teraz do makijażu oka. Makijaż oka um, gra tutaj niby decydującą rolę, ale też nie jest bardzo mocny. E, przez całe ostatnie trzy czy cztery miesiące, od kiedy tylko kupiłam ten cień marki Maybelline, e, używam go praktycznie codziennie. Czasami już jestem tak znudzona, że nie mogę na niego patrzeć, ale jak patrzę na swoje wszystkie inne kosmetyki, to wydaje mi się, że ten jest po prostu najlepszy. E, pędzelek Zoeva e, dwieście trzydzieści cztery Lux Smoky Shader, e, taki naprawdę e, idealny płaski pędzelek. I nakładam ten cień na całą powiekę ruchomą, aż do załamania. Jeżeli mnie pytacie w filmiku, jeżeli w filmiku mam jakiś jasny cień i pytacie mnie, jaki to jest cień, to chyba w stu procentach przypadków w ostatnich miesiącach był to zawsze właśnie ten cień. Zaznaczam nim również wewnętrzny kącik. Na drugim oku robię dokładnie to samo. Po prostu ten cień jest niesamowity. Przez y, chyba też dwa miesiące używałam go jako rozświetlacz, teraz mam inny rozświetlacz, który również Wam dzisiaj zaprezentuję. E, I czystą stroną tego pędzelka, czyli właśnie <laughs> tą stroną, którą teraz widzicie, e, nabieram e, ten puder, który stosowałam z Maybelline e, w delikatnej, niewielkiej ilości. Strzepuję oczywiście nadmiar e, i przejeżdżam nim obszar e, pod brwią, po to, aby e, ujednolicić tutaj kolor, delikatnie rozświetlić łuk brwiowy, no pomimo tego, że ten puder jest w odcieniu idealnie dopasowanym do mojej cery, to jednak jak zaraz zaznaczymy delikatnie załamanie powieki, to jakaś tam różnica będzie. Do załamania powieki kolejny, trzeci, ostatni już <laughs> z pędzelków Zoeva dwieście dwadzieścia siedem Lux Soft Definer. Taki fajny, puchaty, dość podobny do dwieście siedemnaście z Maka, również z włosia naturalnego. Moja dwieście siedemnaście z Maka wygląda naprawdę strasznie. Mam ją trzy lata i no, jestem ciekawa, jak ten pędzelek będzie wyglądał za trzy lata. Może tak jest, że przy intensywnym um, używaniu pędzelki z włosia naturalnego po prostu zużywają się bardzo szybko. Nie wiem, za trzy lata jak jeszcze będę nagrywać. Mam nadzieję, że będę, to Wam powiem. E, po teraz podkreślam załamanie cieniem Inglot trzysta dziewięćdziesiąt. E, mam takie dwa cienie, w drugim też jest taka <laughs> dziura, dlatego że jest produkt, który używam codziennie, e, strzepuję nadmiar i dosłownie bardzo delikatnie e, zaznaczam załamanie powieki. To jest taki typowy, póki co typowy, naprawdę bardzo typowy mój e, codzienny makijaż. Nie lubię zbyt mocno zaznaczać em, zewnętrznego kącika, bo na takiej bardzo jasnej karnacji jak u mnie to zaraz mocno widać, więc tylko po prostu em, nadaję oku delikatnej głębi i, i zaznaczam tylko załamanie.
Teraz przechodzimy do clue programu, em, czyli coś, o czym również Wam mówiłam w ulubieńcach, coś, co jest po prostu niesamowite. E, I tak naprawdę dopiero od tej kredki, em, polubiłam, e, tak bardzo rozcierać czarną kreskę. Ja zazwyczaj czarnej kreski na co dzień, e, nie noszę, nawet na wyjścia, bo ja tak trochę za ciężko mi w czarnej kresce. Natomiast ta kredka się tak pięknie rozciera, jest po prostu niesamowita. E, jest to Master Kajal w odcieniu, e, Pitch Black. Jeszcze czaję się na złotą, dlatego że ostatnio mam fazę na ostro, na złotą kredkę z Sephora, o czym pisałam już Wam na blogu. E, natomiast jestem bardzo ciekawa, czy ta, e, będzie tak sama, e, tak samo fajna jak, jak właśnie ta czarna. E, I delikatnie, e, zaznaczam, e, górną linię rzęs. E, nie jest to żadna, em, specjalistyczna, super ładna, prościutka, piękniutka kreska i tak będziemy ją rozcierać, więc nie ma naprawdę tutaj się co, e, co do tej kreski nie wiadomo jak przykładać. Zastanówcie się tylko, czy chcecie mieć, e, ten cień roztarty dosyć wysoko, czy raczej, em, zupełnie przy granicy rzęs. Ja tak lubię mieć, e, dosyć mocno go roztartego, więc zakładam tej kredki, e, dosyć, e, dosyć jakby dużo, natomiast jeżeli, e, chcecie mieć tylko delikatnie właśnie tą kredkę roztartą, żeby ten efekt był bardzo delikatny, to po prostu nałóżcie jej malutko. Możecie też, e, pod linią rzęs, e, ją nakładać albo właśnie bezpośrednio na linii rzęs. Ja nakładam ją aż od wewnętrznego kącika, ale każdy lubi tak jak, e, tak jak lubi. I teraz biorę pędzelek z Hakuro, po prostu, którego już mam bardzo długo, bardzo go, e, lubię. Jest to H siedemdziesiąt sześć, e, i będę delikatnie ten cień, e, rozcierać, tą kredkę rozcierać. Zaczynam właśnie od, e, wewnętrznego, zewnętrznego, przepraszam, kącika. No i pracuję. Nie ma co gadać. Aha, też tak czasami mam, że nadmiar po prostu ścieram, e, wycieram w chusteczkę, żeby ten cień, e, żeby ta kredka tak mocno jakby nie osadzała się na tym pędzelku. No i blenduję, rozcieram do takiego stopnia, aż mnie zadowoli wygląd mojego makijażu. Coś mi wpadło do oka, coś mi wpadło do oka. Okej, sytuacja uratowana. No. I to sprawia, że oko jest ładnie podkreślone, zawsze to oko wydaje się większe, takie bardziej, bardziej wyraźne. Oczywiście jak to wytuszuję rzęsy, to będzie to bardziej widoczne. E, natomiast to oko jest ładnie podkreślone, a nie jest takie zbyt ciężkie, też nie trzeba no tak dokładnie rano, wiecie, o siódmej rano, no jest siódma, więc nie ma się co tam, wiecie, mozolić z jaskółką, delikatnie, ładnie rysować, kreować. Tutaj po prostu nakładamy kreskę, rozcieramy i tego po prostu nie da się zepsuć, więc rano jest to zdecydowanie w górę, e, kciuk w górę, e, pomysł.
Kciuk w górę, pomysł. Fajnie. E, teraz drugim okiem zajmę się za chwilę, nie będę Was tutaj zanudzać i wiecie, pędzelkiem blendować. E, teraz nakładam mój ulubiony tusz, wiecie już, bo e, po prostu ja go uwielbiam. Jest też do wygrania w konkursie, a do niedzieli, do wieczora możecie jeszcze udział w konkursie wziąć, wziąć więc filmik z konkursem Wam podlinkuję. Ten tusz, czyli Collistar Mascara Affinitone, naprawdę ma wspaniałą szczoteczkę, która pięknie rozdziela rzęsy. E, bardzo mała, silikonowana, po prostu dla mnie jest rewelacyjna. Z pomalowanymi oczami zaraz inna rozmowa i zaraz inna osoba i zaraz inaczej wyglądamy. E, teraz przejdę do em, makijażu reszty twarzy. E, wezmę mój bronzer z Sephory, który naprawdę żałuję, że jest wypuszczony jako edycja limitowana, bo jest naprawdę najlepszy bronzer, jaki miałam w życiu i mówię to z pełną świadomością, w pamięci mając, że używałam również NARS Laguna i Benefit Hoola i innych bronzerów. To jest dla mnie zdecydowanie mój numer jeden. Niestety, tak jak zawsze, musiało mi fajnie <laughs> wyjść, że po prostu um, popsułam sobie opakowanie, no ale nic. Nakładam go pędzelkiem do konturowania z Hakuro. Nie tyle nawet skupiając się aż tak znowu bardzo na konturowaniu cery, ile po prostu na podkreśleniu kości policzkowym, ale nie takim, nie takim dosadnym, nie takim bardzo właśnie umiejscowionym, e, tylko podkreślam właśnie kości policzkowe i będę nadawała mojej e, twarzy po prostu palenizny, której tam w miejsca, miejscami powiedzmy, że, e, że mi brakuje, ale też chcę, żeby koloryt skóry był lepiej wyrównany. Kolor po prostu uważam jakby skrojony dla mnie, dlatego że e, mogę go e, nałożyć mocno, e, wykonturować cienkim pędzelkiem, takim z mniejszą ilością włosa, włosia i wtedy wygląda po prostu twarz rewelacyjnie, po prostu szczupło, e, ładnie, ale też mogę wziąć takim właśnie średnim albo większym pędzelkiem i udawać, że jestem super opalona i że byłam na fajnych wakacjach. E, no i przede wszystkim kolor jest taki e, neutralny. Chociaż tutaj widzę, wygląda trochę jak cegła, ale nie wiem co w ogóle o co dzisiaj z kamerą chodzi. Natomiast on jest taki um, bardzo jasny, delikatny, naprawdę kolor jest po prostu fenomenalny. No i pojemność jest po prostu prawie jak pół mojej głowy, więc jest po prostu ogromna. Um, do podkreślania policzków użyję Benefit Hervana, e, który również już ma duży denkol, on jest tak wydajny, że naprawdę o to, że się skończy, się nie martwię. Nakładam pędzelkiem Hakuro H dwadzieścia cztery jak zwykle. E, niewielką ilość. Delikatnie właśnie rozcieram. Nie za dużo, tak po prostu tylko, żeby używić e, sobie twarz. No i na sam koniec, jeżeli chodzi o makijaż twarzy, rozświetlacz Mary Lou Manizer. E, ona daje dość mocny efekt, dlatego nakładam ją malutkim pędzelkiem Hakuro H piętnaście, który jest właśnie albo do konturowania, albo do rozświetlacza i naprawdę nakładam ją delikatnie, dlatego że jak widzicie, no to nie jest bardzo naturalnie wyglądający rozświetlacz, ale nałożony w niewielkiej ilości wygląda po prostu przepięknie. Więc delikatnie tylko dosłownie muskam produkt pędzelkiem, strzepuję nadmiar i aplikuję na właśnie na szczyty kości policzkowych.
No naprawdę efekt daje ten produkt po prostu niesamowity. Też nie nakładam jej zbyt blisko, zbyt blisko strefy T, bo po prostu cera będzie się mocniej przetłuszczać i też może wejść w pory, to też nie wygląda dobrze. Natomiast zaaplikowany bezpiecznie na kościach policzkowych naprawdę wygląda przepięknie. Delikatnie też można go sobie nałożyć tutaj na dół kupidyna, żeby delikatnie właśnie po, powiększyć i podkreślić usta. Co prawda ja dzisiaj jakichś specjalnie mocnych ust nie będę, nie będę sobie robić. Zastosuję miks dwóch produktów. Konturówki z Sephory w takim pięknym, delikatnym, różowym odcieniu. I do tego już naprawdę kończącą się pomadkę Celia Lips on Top w odcieniu dwójeczka. To już jest koniec, koniec pomadki, także widzicie, że też ją bardzo lubię. Nakładam dość niestandardowo, dlatego że najpierw nie zaczynam od konturowania ust, a po prostu wypełniam je pomadką. Później delikatnie rozjaśniam jeszcze usta właśnie tą konturówką, już stosując ją i na kontur ust, i wypełniając brzegi. No i co? Makijaż gotowy, makijaż skończony. Mam nadzieję, że te produkty w akcji przypadły Wam do gustu. Jeżeli coś Wam stąd Was zachwyciło, to z biegnięciem do sklepu poczekajcie jeszcze jednak do końca filmu. Widzimy się za kilkanaście już chyba jednak godzin w podsumowaniu tego filmu i po to, aby pokazać Wam, czy ten makijaż faktycznie jest w stanie przetrwać piętnaście godzin. Także co, widzimy się za chwilę. Cześć kochani, przybywam z kosmetycznym... Przybywam? <laughs> Co ja mam dzisiaj z tym przybywam? Nie mam pojęcia. W każdym razie ciągnę ten temat. Przybywam z kosmetycznym podsumowaniem naszego testu. Minęło niemalże już piętnaście godzin, dlatego że mamy godzinę dwudziestą drugą pięć, więc za jakieś piętnaście czy dwadzieścia minut y, będzie równo piętnaście godzin od momentu, kiedy skończyłam właśnie wykonywać swój dzisiejszy poranny makijaż. Myślę, że za dużo nie muszę Wam mówić, co o tym myślę, jak ten makijaż przez piętnaście godzin utrzymał się na mojej skórze, dlatego że Wy to widzicie, Wy to sami najlepiej jesteście w stanie ocenić i to do Was należy decyzja, czy te kosmetyki są warte uwagi, czy nie, czy właśnie warte są uwagi, czy nie. Moim zdaniem jest to naprawdę taka moja zgrana paczka. Są to kosmetyki, wśród których naprawdę na żadnego, żaden z nich nie mogę narzekać. Są naprawdę takimi kosmetykami, na których zawsze w takie długie i intensywne dni mogę polegać. Jedyne, do czego w tym makijażu moim zdaniem można się przyczepić, to oczywiście świecąca się strefa T. Ja makijażu nic, żadnego aspektu moje, mojego makijażu nie poprawiam, oprócz ust, które pomalowałam dosłownie przed chwilą błyszczykiem Maybelline i puder, który zastosowałam w okolicy jakoś godziny siedemnastej czy osiemnastej, więc kilka godzin temu. Tak to absolutnie żadnych innych części makijażowych nie poprawiałam. Także moim zdaniem oprócz błyszczącej się strefy T nie ma się naprawdę zupełnie do czego przyczepić. Makijaż twarzy widać, że nadal na policzkach mam bronzer, róż, rozświetlacz, to też jest bardzo dobry wyznacznik na pod, na, dla podkładu czy dla makijażu twarzy, jak trzyma się na nim bronzer, róż i rozświetlacz, które niestety w ciągu dnia lubią nam znikać. Brwi są w stanie dosłownie niezmienionym, jeżeli chodzi o makijaż oczu, naprawdę nic się nie zważyło, jak widzicie cienie, cienie nie powchodziły za naturalne załamania powiek, kreska się nie rozmazała, tusz się nie rozmazał, żadne kulki się tutaj nie pojawiły. Naprawdę no ja y, oprócz strefy T naprawdę nie mam żadnych y, zastrzeżeń do tego makijażu. Bardzo się cieszę, że mam takie produkty i mam nadzieję, że każda z Was ma takie produkty albo w tym filmiku poznała takie produkty, y, które warto y, by przetestować. Jeżeli macie takie produkty, które u Was się niesamowicie dobrze sprawdzają y, i są naprawdę długotrwałe, to koniecznie dajcie mi znać o nich w komentarzach. Ja dzisiaj za oglądanie Wam bardzo serdecznie dziękuję. Dajcie mi znać, czy ten filmik się mm, spodobał, albo y, poprzez kciuka w górę, albo w komentarzu. Będę Wam bardzo wdzięczna za informację zwrotną. No i co, życzę Wam przemiłego weekendu. Ja już idę się zmywać, spać, e, kąpać, e, nie, kąpać i spać w tej raczej kolejności. Także co, za oglądanie Wam bardzo serdecznie dziękuję i widzimy się w przyszłym tygodniu w nowym filmiku. Pa, pa!